Ten years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you.
Hej wszystkim! Mam dzisiaj dla Was kolejny odcinek, gdzie będę testować bardzo ciekawą rzecz, którą znalazłam ostatnio w internecie. Przy okazji zamawiania sobie takich jaśniutkich kopików i kilku cienkopisów natrafiłam na coś, co przykuło moją uwagę. I jest to, uwaga, uwaga, ołówek automatyczny za ponad sto złotych. A wiecie, że ja uwielbiam testować takie mega dziwne rzeczy i ten ołówek właśnie wydaje się być dziwnym, no bo kto normalny kupuje ołówek za ponad sto złotych? No ja chyba nie jestem normalna, skoro coś takiego kupiłam, ale wiecie, na film zawsze spoko. Przez ostatnie chyba dwa tygodnie leżał sobie taki nieotwarty, zobaczcie, tutaj ma jeszcze naklejkę, nie otwierałam go, bo czekałam na to, aby zrobić pierwsze wrażenie właśnie w tym filmie, więc już nie mogę się doczekać i zapraszam Was teraz do mojego biurka, będziemy razem sprawdzać, jak to wygląda. Tak wygląda ołówek, który przychodzi do nas w paczce, ma takie właśnie tekturowe opakowanie i jest tutaj przymknięty jakimś kodem kreskowym, który jest niestety jakby zużyty. Więc, a i właśnie tutaj ma jeszcze taki podgląd. Ja w ogóle zamawiałam ołówek o kolorze blue, było tak na stronie napisane, ale z tego co widzę, to wydaje mi się, że jest on fioletowy. Tak się wydaje, ale zobaczymy zaraz, jak otworzę. Muszę najpierw zdjąć kod kreskowy. No i jak widzicie, z tym kodem kreskowym schodzi także tektura. Już nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądać. Dobra, ściągamy to. I w środku, no to na pewno nie jest blue, to jest raczej violet czy coś w ten deseń. Zobaczcie, jak ten ołówek wygląda. Jest tutaj napis Made in Japan. Okej, ma być to taki grubszy ołówek. No i przeczytam Wam, o co tutaj chodzi w tym, dlaczego on aż tyle kosztuje. sto trzy złote za ten ołówek. Elegancki ołówek automatyczny do szkicowania, jego rysik o twardości sześć B, więc to jest naprawdę super i podwyższonej odporności na łamanie. Idealnie nadaje się do tworzenia półtonów i daje spore możliwości zakrywania większych powierzchni. Górna część ołówka jest odkręcana i zawiera w sobie temperówkę do wkładu. No to zobaczymy, odkręćmy to, tak? Jest odkręcana. <gasps> Jaka ciężka! Tutaj w środku jest coś takiego mega dziwnego. To ma być temperówka, tak? Tak, bo tutaj jest po prostu w środku rysik, ale jest ciężka. Okej, więc dalej. Doskonała forma idealnie pasuje do dłoni użytkownika, zaś sześć dostępnych kolorów obudowy daje możliwość indywidualnego dopasowania ołówka do siebie.
Nieczęsto spotykaną cechą jest również mechanizm wysuwania rysika, który pozwala na kontrolowane wysuwanie rysika o trzy milimetry. Odmiennie od innych konstrukcji, w których rysik wysuwa się w sposób niekontrolowany i wypada. Prawdziwa gratka dla wszystkich, którzy potrafią posługiwać się tym narzędziem. Niezastąpiony jako elegancki prezent made in Japan. Okej, zobaczymy, jak się ten rysik wysu... O, jakieś kliknięcie. Aha, czyli takie kliknięcie jest. Wygląda rysik tak, jest to właśnie grubość, miękkość sześć B. Jestem pod wrażeniem, bardzo elegancki, bardzo mi się podoba. Tylko właśnie ten kolor no nie jest odpowiedni do opisu. Wow, no mięciusi, ale niezbyt dobrze się to trzyma, dlatego że jest dla mnie trochę za krótki, bo tutaj jak widzicie, jak, no, jak piszę, no to jestem tak na końcówce, ledwo co, wiecie, to się trzyma tak no niezbyt dobrze, jest troszkę za grube jak dla mnie. Ale miękkość jest super, będzie można na pewno coś nim stworzyć ciekawego, skoro to sześć B. O, zobaczcie, możemy tak przyłożyć bokiem i będziemy mieć większą powierzchnię zakolorowaną, ale możemy też przyłożyć tak i mamy po prostu cieniutkie kreseczki. Już nie mogę się doczekać, aż stworzę nim jakiś rysunek, bo teraz pokazuję Wam pierwsze wrażenie. Jestem naprawdę zszokowana, chociaż powiem Wam, że pewnie nie zauważyłabym różnicy między kubusiem a takim właśnie kubusiopodobnym ołówkiem za sto trzy złote. Ale ładnie wygląda, przynajmniej tyle. No może nie jest aż tak bardzo poręczny, jakby mi się wydawało. Ale spoko. O, już trochę zeszło tego rysika. Więc będzie super. Właśnie to jest bardzo, bardzo fajne, że jest dołączona do niego temperówka i na pewno ją też wypróbuję. Jeszcze też ważna kwestia, widziałam, że na stronie są także wkłady do kupienia. I z tego, co przeczytałam, jest pięć sztuk w opakowaniu, kosztują trzydzieści jeden złotych, więc też nie mało. Okej, więc troszkę nam się stępił ten ołówek, więc rozkręcimy temperówkę i spróbujemy to zatemperować. Czy to ma tak być? Ale mega dziwna temperówka, jeszcze się z taką wcześniej nie spotkałam. I oczywiście tutaj zostaje wszystko brudne w środku. Oby nam to nie pospadało do wkładu. Mm, ciężko będzie utrzymać go w czystości. No i zakręcamy i mamy gotowego do użycia. Okej, no więc chyba na tyle. A, jeszcze właśnie, bo przyniosłam sobie gumkę i zobaczymy, jak się ściera.
No, jest ok. Zwykły ołówek o miękkości sześć B i dobre ścieranie z papieru. Tak, myślę, że jest spoko. Także przechodzimy już do rysowania. Jeszcze na sam początek, zanim przejdę do oceniania ołówka, poruszę temat tego rysunku, co w ogóle wybrałam do dzisiejszego rysowania. Jest to lalka. <laughs> Jak wiecie, ja bardzo lubię oglądać zdjęcia, gdzie na nich są takie słodkie lalki z dużymi oczami. Już raz na tym kanale rysowałam lalkę przy okazji robienia testu kredek Goldfaber i była to laleczka Pulip, która tak bardzo mi się spodobała, że postanowiłam, że to nie będzie jedyna moja lalka narysowana. Trafiłam w internecie na przepiękne zdjęcia bardzo różnych lalek, które robi Alice Violet. Nie wiem, czy ta dziewczyna ma na imię Lena, ale naprawdę są przepiękne. Zresztą, jeżeli chcielibyście zobaczyć, bo korzystałam z jednego z jej zdjęć, to zostawiam Wam link do Instagrama tej dziewczyny. Naprawdę popatrzcie sobie, jak one są przepiękne. To przejdźmy może do zalet bohatera dzisiejszego odcinka, czyli ołówka. I powiem tak, po pierwsze, myślę, że jeżeli ktoś lubi takie smaczki, to <laughs> będzie to fajny gadżet za sto złotych, ale hmm, nie wiem, tylko tak do popatrzenia po prostu albo do porysowania raz na jakiś czas. Ma na pewno bardzo ładny, ekskluzywny wygląd, choć niestety kolor jest nieadekwatny do tego, który jest podany na stronie. No i mam zamiast niebieskiego fioletowy. Wykonany jest solidnie i dosyć ciężki i super, że jest w nim zawarta już temperówka w środku, bo bez niej mogłoby być ciężko, trzeba by było temperować, a raczej strugać ten ołówek jakimś nożykiem czy coś lub no, nie wyobrażam sobie tego, jaką temperówkę do, do tego trzeba by było zakupić. Więc z tego jestem zadowolona, chociaż trzeba się przyzwyczaić, jak w ogóle wkładać ten rysik do temperówki. Tak jak wspominałam wcześniej, jest solidny, co za tym idzie bardzo dobrej jakości, plus rysik jest mega, szczególnie że jest miękki i naprawdę się nie łamie. Zresztą jest gruby, więc to też byłoby trochę dziwne, gdyby się łamał. W takich ołówkach automatycznych najczęściej znajdziemy wkłady H B, dwa B. Jeszcze się chyba nie spotkałam z takimi grubymi o miękkości sześć B. Dajcie mi znać, jeżeli taki widzieliście, ja z chęcią się dowiem. No i oczywiście jeszcze na sam koniec dobrą wiadomością jest to, że można zakupić wkłady, jeżeli nam się skończy, to są one dostępne na stronie. Także chyba to już by było na tyle plusów, teraz przejdźmy może do minusów. Przy dłuższym rysowaniu, właśnie przy wykonywaniu tej pracy, zauważyłam, że jest no niestety bardzo niewygodny. Mówiłam Wam już o tym na samym początku, kiedy odpakowywałam go i sprawdzałam po raz pierwszy, że jest krótki, dość gruby, więc no to akurat nie są moje <laughs> klimaty.
Kolejnym minusikiem jest na pewno to, że trzeba go często temperować, żeby utrzymać jakikolwiek w ogóle szpic. Przez co szybko nam się może skończyć, dlatego że jest to rysik miękki. No to oczywiście jak go przyciśniemy mocniej do kartki, no to skończy się szybciej. Zauważyłam także, że nie da się wepchnąć tego rysika do środka, jeżeli za dużo go wyciśniemy. Niby producent nam mówi, że wyciąga się co trzy milimetry, czyli tak precyzyjnie, ale kiedy jednak stwierdzimy, że to za daleko, że za dużo razy kliknęliśmy, no to nie możemy już go wepchnąć do środka, przez co mi się to do końca nie podoba. Wydaje mi się, że jest to taki może mały szczegół, ale dla mnie dość istotny, czyli brak jakiejkolwiek podpórki. I niestety przez to może nam się sturlać z biurka, jeżeli nie dopilnujemy go. Jeżeli ja miałabym wybierać po raz kolejny, czy kupić ten ołówek, czy sobie odpuścić, no to odpuściłabym. Według mnie jest to taki zbędny gadżet, a bardzo dobre efekty osiągniemy zwykłymi ołówkami. I przejdę jeszcze do tego, można by powiedzieć, że wyzwania, bo rysowanie tylko jedną miękkością ołówka równa się z no, dość ciężkim rysowaniem. Także musiałam sobie też radzić, rozcierając pędzelkiem w najjaśniejszych miejscach, bo kiedy nałożyłabym bezpośrednio z rysika ten miękki sześć B, no to nie otrzymałabym zbyt jasnych powierzchni. Na pewno był za gruby do robienia szczegółów, nawet jeśli się go zatemperuje, to i tak szybko schodzi ten szpic i trzeba go w kółko temperować. I też dlatego wybrałam format A cztery, żeby nie męczyć się za bardzo na tych mniejszych. Ale jak teraz patrzę na ten skończony rysunek, to wydaje mi się, że nawet dobrze mi poszło i podoba mi się to, jak wyszła ta lalka. W rysowaniu ołówkami najważniejszy jest kontrast i to chyba udało mi się w jakiś sposób uzyskać. Okej, i w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Dajcie mi znać, jaki najdroższy ołówek automatyczny Wam udało się zakupić. Zapraszam Was również do obserwowania mnie na Instagramie, bo tam pojawiają się ciekawe rzeczy, rysunki i tak dalej. A my widzimy się już w kolejnym odcinku o piętnastej w środę, także do zobaczenia i pa!
Blonde boy is blowing up my phone. I think he's in love with me. Reminds me of your voice. And even though we both made it out, you can still have my thoughts. Tell you through these songs. I write them as notes on my phone instead of.